Dzień dobry bardzo, MDD Domy Drewniane. Ja mam na imię Marcin, a to jest dom BAJKA zrealizowany w województwie śląskim, który zaprezentuję Wam w dzisiejszym filmie. Powiem Wam kilka słów, co na sam koniec powiedział na nasz temat inwestor. Kilka słów, które usłyszeliśmy od inwestora na sam koniec przekazywania inwestycji. Uznałem, że powiem o tym w filmie, bo na co dzień może my, jako wykonawcy, nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę, a Wy, jako przyszli inwestorzy, naprawdę zwracacie na to uwagę. To bardzo miłe, bo kwestie, o których teraz powiem, tym nie może pochwalić się każda firma. A już mówię, o co chodzi. Pan Marcin, bo tak na imię ma inwestor, powiedział nam, że zdecydował się na współpracę z nami, ponieważ obejrzał dużo filmów, zobaczył dużo realizacji i wywnioskował, że domy typu BAJKA jest to produkt, w którym jesteśmy wyspecjalizowani. Zauważył to i dostrzegł to, że nie jesteśmy firmą, która dzisiaj buduje dom 35 metrów, jutro buduje dom 240 metrów, dzisiaj buduje klasyczny dom typu BAJKA, za 2 miesiące wybuduje nowoczesną stodołę. Nie. Dostrzegł i zauważył to, że nasz flagowy produkt, czyli domy typu BAJKA, jest naszą najmocniejszą stroną. Dom typu BAJKA jest czymś, w czym się specjalizujemy, w czym po prostu czujemy się najlepiej. Kolejnym bardzo mocnym argumentem dla pana Marcina było to, że każdy element tego domu wyjeżdża od nas z firmy i posiadamy własną stolarnię. Każdy element, czyli drzwi, elewacja zewnętrzna, balustrady, cała konstrukcja, schody dębowe, wszystko to to nie jest półprodukt kupiony w markecie czy z zewnętrznego źródła, tylko wszystko to pochodzi od nas i wykonane jest przez stolarzy.
Prezentowana dzisiaj przeze mnie realizacja jest to dom, który ma wymiary zewnętrzne 5 na 7 metra, powierzchnia zabudowy 35 metrów kwadratowych. Mamy tutaj przedni taras o wymiarach 5 metrów szerokości, 3 metry głębokości. Taras, który jest niezadaszony i ten dom jest takim wyjściowym, klasycznym modelem domu BAJKA z naszej oferty. I to właśnie na podstawie tego domu powstają najróżniejsze konfiguracje, które macie okazję zobaczyć na naszym kanale, które tutaj dla Was prezentujemy. Jeżeli chcecie zobaczyć inne domy naszej realizacji, zapraszam do prześledzenia filmów na tym kanale, a przekonacie się, że z wyjściowego domu 5 na 7 naprawdę można robić cuda. Firma MDD Domy Drewniane to 30 lat doświadczenia. Lata temu zaczynaliśmy jako zakład stolarski, który produkował okna, drzwi, schody i meble drewniane. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego to jest ważne? Ponieważ w swojej pracy nauczyliśmy się podejścia takiego stolarskiego do budowy domu. Żebyście mnie dobrze zrozumieli, podejście do budowy domu to nie jest tylko postawienie szkieletu, obicie go z zewnątrz, odklepanie okien, drzwi, dachu i do widzenia. Naprawdę staramy się i bardzo zwracamy uwagę na to, żeby nasza praca, to jak wykonujemy nasze domy, było na najwyższym poziomie. Najwyższym poziomie mam na myśli tutaj na poziomie pracy stolarza, nie budowlańca. Z tego miejsca i w tym momencie chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy na naszym kanale są gośćmi stałymi, że tak powiem. Jednak jeżeli widzimy się po raz pierwszy na kanale firmy MDD Domy Drewniane, pokazujemy zrealizowane przez nas inwestycje, pokazujemy to, jak pracujemy i odpowiadamy na pytania pojawiające się z Waszej strony najczęściej. Zatem już teraz zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco w filmach, które dla Was publikujemy. A jeżeli zostawicie po sobie magiczny kciuk w górę, będzie mi bardzo miło.